Szczęść Boże, kochani. Dzisiaj kolejny dzień w Meksyku. W poniedziałek, tak, dobrze, w poniedziałek. Tak jak wam mówiłem wczoraj, jest tutaj święto republikańskie. Już widać coraz więcej. Przyjeżdża tutaj Indian. Widzicie, na konikach. No, całą noc nam tutaj dudnili, bo robili próby, sprawdzali wszystko. Nie bardzo dało się spać. No ale jakoś dzięki Bożej łasce się udało. Wszyscy w miarę wyspani. Dzisiaj koło godziny dziewiątej będziemy mieli też mszę świętą w Guadalupe i następnie będziemy jechali do Acapulco na taki dwudniowy, trzydniowy wypoczynek. Więc oczywiście we wszystkich komentarzach pod jakimkolwiek filmem będziecie pisali intencje. Ja każdego dnia będę was polecał Matce Bożej z Guadalupe. Tutaj właśnie w Meksyku wszystkie wasze intencje. Niech dobry Bóg wam błogosławi. Do zobaczenia.